Witam Was po raz kolejny. Dzisiaj pokażę, jak przygotować zapiekankę z kurczaka z serem, pieczarkami i papryką. Jest to bardzo szybkie i łatwe w przygotowaniu. Zaczynamy od tego, że filety z kurczaka kroimy w takie w miarę równe kostki, jak tutaj widzimy, większe. Oczywiście te mniejsze też użyjemy. I następnie wcześniej wymieszane e, przyprawy, sól, pieprz i czerwoną paprykę posypujemy na pierś, rozsmarowujemy z obu stron i następnie będziemy to układać w żaroodpornym naczyniu. Zaczynamy od tego, że do żaroodpornego naczynia wlewamy olej, troszeczkę oleju, nie trzeba dużo. Możemy na przykład użyć kawałek pieczarki do rozsmarowania tego. Następnie wcześniej przyprawione piersi układamy w naczyniu. I następnym etapem będzie układanie papryki. Mogą być po dwa kawałki na każdym kawałku. Mniej więcej w ten sposób. Następnie dodajemy pieczarki. To nie tyle może co zapomniałem dodać o ilości składników. Po prostu to wyjdzie wszystko na tym filmie, który sobie obejrzycie, ale mogę w zasadzie powiedzieć, to przygotowania tego potrzebujemy około osiemset gram piersi z kurczaka lub sześć ma małych połówek filetów, kilka pieczarek, jedną całą paprykę, jak to woli, może być trochę mniej, i około dwieście trzysta, między dwieście a trzysta dekagramów sera, tak jak też komu pasuje. Do tego potrzebny jest też majonez i przyprawy, czyli pieprz, sól i słodka papryka. Następnie bierzemy jedną wielką łyżkę majonezu, wrzucamy do środka i rozsmarowujemy to porządnie po, po całości. Majonez już jest rozprowadzony, następnie wcześniej starty ser na, może być na dużych lub małych oczkach, to już zależy też od Was. Rozsypujemy równomiernie po przygotowanej całości.
Tak przygotowaną, tak przygotowaną potrawę już y, będziemy wrzucać do piekarnika. Piekarnik y, nastawiamy na sto osiemdziesiąt stopni i, gotuj, i pieczemy około lub dusimy około pół godziny. Piekarnik mamy już rozgrzany. Przykrywamy żaroodporne naczynie od góry i e, chciałem jeszcze dodać, że ja powiedziałem pół godziny, może być nawet do czterystu pięćdziesięciu minut, to zależy od tego, jak mięso dochodzi. Jeżeli ktoś ma piekarnik z termoobiegiem, to może być nawet szybciej niż pół godziny. Po prostu mięso trzeba sprawdzać. E, na dole będzie to wszystko dokładnie widać, czy mięso doszło, lub po prostu użyć widelca, nie ma problemu. Nasz czas pieczenia już minął. Tak to wygląda. Po wyciągnięciu z piekarnika można podawać od razu na gorąco, jak najbardziej. Za chwilę będziecie mogli to obejrzeć, jak to wygląda na talerzu. Życzę smacznego.